Siemanko pasjonaci. Jak na wstępie widzieliście, spaliła się żarówka światła przeciwmgłowego. Także zajmę się wymianą, tak ad hoc, że się tak wyrażę. Także widzicie, troszkę brudny samochodzik, ale nie będę go teraz pucował. Tutaj uprzedzę, że to jest przedliftowa wersja auta, także biorę się za robotę. No, na początek, co tu muszę zrobić? Tutaj i tutaj są takie dwa otwory i tam trzeba przy pomocy śrubokręta nadusić to, żeby ściągnąć zaślepki. Także zaraz to zrobimy. Teraz spróbuję jakoś wam to pokazać. Jeżeli się latarka nie przewróci. Nie wiem, czy sobie jedną ręką poradzę. Ale chcę wam tylko tutaj pokazać, o co chodzi. Ja będę potrzebował dwóch rąk. Coś tu mi zgasło. Góra już by wyszła, jeszcze dół. O. Dobra. I teraz tak, Torx 20. Nie wiem, czy widać. I trzy śrubeczki. 1, 2, 3. Na szczęście nie są zardzewiałe. Także biorę się za odkręcanie. Może wam tego akurat oszczędzę, także za chwilę wracam. Ok, odkręcone. Spróbujemy teraz kostkę wypiąć, czy tam wtyczkę. Świeci to.
Nie wiem, czy tu widzicie. Tu jest zapadka do naduszenia i wyciągnięcia. I teraz tak, odnośnie jeszcze tej wtyki, dokładnie to wytłumaczę. Tu to trzeba nadusić, żeby tutaj zrzucić, żeby podnieść taką zapadkę, bo w środku jest ząbek. Jak kostka jest stara i nieużywana, to może to być problem. Chociaż czasami trzeba spróbować to rozruszać. Nie wiem, czy mi się to uda. Być może za dużo... O, coś drgnęło. Może wyjdzie. Może wyjdzie. Dobra. Jest, dobra. Bo w razie gdyby nie chciało by to się podnieść, to na upartego, bardzo z wyczuciem, można spróbować wsunąć sobie jakiś płaski śrubokręcik i podważyć tą zapadkę, która jest tutaj we wtyczce. Chodzi o ten punkt. No. I teraz tak, kto jest uważnym widzem, temu teraz informację może potrzebną dam. Do przedliftowych wersji z taką kratką montujemy żaróweczki typu H7. Do wersji S-Line i wszystkich poliftowych montujemy żarówkę H11. No, to tak, żebyście wszystko tu wiedzieli. Ja sobie coś takiego założę. Zwykłe, żadne LEDowe. LEDowe, jak to mówią w teorii, są nielegalne. Wiecie, niektórzy montują. To tylko tyle mogę powiedzieć, że montaż LEDowych może się wiązać z tym, że będzie wyrzucać błąd na kompie, że nie wykrywa wam takiej żarówki. Trzeba wtedy jeszcze dokładać rezystory. No ale dobra, dobierzmy się do żarówki. Tutaj są takie zatrzaski. Trzeba tą obudowę rozebrać. Widzicie, uszczeleczka, pomalutku wszystko. No. I tutaj mamy naszą żarówkę. I teraz tak, tutaj zwalniamy jedną blokadę, drugą blokadę. Pomalutku wszystko, cierpliwie, jak z jajeczkiem.
Jest, dobra. Okay. Nie wiem, czy to widać. Drucik faktycznie spalony, także nie oszukało mnie. Tu już nowo sobie wydłubałem. Także u góry jest wszystko ok. Teraz te konektorki przydałoby się ściągnąć. Na szczęście nie są jakieś mocno zaciśnięte. Dobra. Ja już od razu Wam powiem, że w planie mam wymienić od razu też prawą, żeby jednakowo równa barwa była. No już praktycznie z górki mamy robotę. To chyba nie będę Wam pokazywał, jak to składam z powrotem, prawda? Także dajcie mi chwilę. Zaraz sobie odpalimy światełka po złożeniu. Także za sekundkę wracam. Niech tylko to poskładam w odwrotnej oczywiście kolejności. Dobra, do samochodu wsiadam, zobaczę, czy świeci to. A wygląda, że jest ok. Jak widzieliście, żaróweczka świeci pięknie. Także szybka, łatwa robota. Tak uprzedzę pytania odnośnie, powiedzmy, innych żarówek. Może kiedyś przyjdzie okazja, to będę nagrywał takie filmiki. Był materiał odnośnie wymiany żarówki od światła wstecznego. Także jak przeszukacie po kanale, to znajdziecie. Tak tylko wspomnę, że być może szykuje mi się grzebanie w przetwornicy w Bixenonie, tutaj w przedlifcie moim. Albo przetwornica, albo żarnik, zobaczymy. Także taki materiał być może się pojawi. Na siłę nic nie będę tutaj wymieniał, bo nie o to tutaj chodzi. Robię to przy okazji. Także tyle to byłoby na dzisiaj i w tym materiale. Korzystając też z tego, że idzie okres świąteczny, kończy nam się rok 2024, to życzę wszystkim wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Niech nasze auta nie rozczarowują, niech nas cieszą. Dużo bezawaryjności i oczywiście zdrówka wszystkim życzę. Także pozdrawiam Was i do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.